Witajcie! Długi weekend, pierwszy w tym roku już za nami. Trochę pozwiedzaliśmy, trochę odpoczęliśmy, także jesteśmy gotowi do działania dalszego. A korzystając z okazji, chciałem Wam zaprezentować nasze nowe pokoje. Tutaj te daszki, które widzicie za mną, to są panele fotowoltaiczne, które ładują magazyn energii, więc ograniczamy zużycie prądu, które pochodzi z spalania paliw kopalnianych. Także coraz bardziej jesteśmy eko. Co się zmieniło w środku? W środku najważniejszym punktem programu tak naprawdę są okna panoramiczne, które zamontowaliśmy nad łóżkiem. Więc tak jak tutaj widzicie, jest piękny widok na masyw Śnieżki. Pokoje dwuosobowe również uzbroiliśmy w zmywarki. Jest to jedna z czynności, których nie cierpię robić. Drugą, ale to już wiecie, to jest odkurzanie. Dlatego każdy pokój jest wyposażony w Roombę. Zmieniliśmy układ łazienki. Jest duża umywalka. No i oczywiście prysznic, który jest znacznie większy niż w poprzednim modelu. Także serdecznie Was zapraszam do robienia rezerwacji, do testów i oczywiście pozostawienia konstruktywnej opinii, co według Was należałoby jeszcze zmienić w naszych pokojach, żebyście się czuli jeszcze bardziej komfortowo. Pozdrawiam Was serdecznie z Karpacza, w zasadzie z miejscowości Ściegny i do zobaczenia niebawem. Cześć!